Zmiany na moim kanale 2! Tak, kochani, zmiany na moim kanale 2. Po pierwsze, będziemy robić testy jedzenia, dalej będzie test, dalej będą recenzje figurek i gameplaye. Gameplaye się będą dosyć często pojawiały, recenzje figurek też dosyć często, test jedzenia, jak ja będę miał jakieś ciekawe, to oczywiście testuję. Po kolejne, nie wiem, czy wam się to spodoba, ale cosplaye, tak. Na przykład mój cosplay na Halloween, który zaraz już będzie gotowy. No wygląda fajnie. I kochani, jak zostawicie pod filmikiem jakieś, nie wiem, może być 10 lajków, to wtedy zacznę robić tę serię, jak zrobić dalej cosplay lub coś. Pokażę wam, mam taką jedną maskę. Wow. Ja wzorowałam na Marble Hornets. No i to jest moja maska wzorowana na Marble Hornets. Jest to maski. No i kochani. O ja. Test urządzeń też czasami będą. Więc ten kanał nie będzie nudny i będzie bardziej najlepszy. No i no. A i będzie jak customować. Tak samo jak ja mam tutaj skustomowaną moją gitarę, na której świetnie gram. Teraz robimy próbkę dźwięku, takie wasze, takie coś idealnego dla twoich uszu, dla waszych uszów. Dobra. Kurde, moje maski. Dobra, więc myślę, że te zmiany wam się podobają. Aha, lasę mam mój. Dobra, no na odcinek to może być tyle, więc do widzenia i pa.